Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do recenzji głośnika J B L Grip. Jeżeli chodzi o ten sprzęt, rozpakowanie było we wrześniu na kanale, również widzieliście porównanie z J B L Flip siedem, no i myślę, że przyszedł czas na recenzję. Ja go używam już niespełna półtorej miesiąca, no i myślę, że jest to dobry czas, w którym mogłem sobie wyrobić zdanie na temat tego sprzętu. Jest to głośnik zakupiony przeze mnie, tak więc mam go długo dystansowo. Jeżeli chodzi o pudełko, widzieliście już je na rozpakowaniu, ale prezentuje się ono właśnie w ten sposób. Jest to takie kompaktowe pudełko, ponieważ sam głośnik też nie jest jakiś duży. Jeżeli chodzi o obudowę, jest ona klasycznie wykonana, jak to ma miejsce u J B L-a, z tym, że przez zmiany konstrukcyjne różni się tutaj też troszeczkę umiejscowienie przycisków i innych elementów na obudowie. Jeżeli chodzi o ten głośnik, jest on raczej do użytku pionowego. Na froncie mamy logo J B L. No i w większości głośników od J B L-a to logo jest poziomo, tutaj jest pionowo. Nad logo J B L mamy przyciski regulacji głośności oraz przycisk play pauza. Na górze tutaj, gdzie zazwyczaj mamy membrany pasywne, mamy przycisk power, mamy dodatkowo przycisk Bluetooth oraz przycisk Auracast oraz dioda, która informuje o statusie pracy urządzenia. Zabrakło tutaj diody, która informuje o naładowaniu baterii. Musimy to zrobić za pomocą aplikacji J B L Portable, z którą oczywiście ten głośnik współpracuje. Jeżeli chodzi o tył, bo to jest właśnie największa nowość, mamy taki LEDowy pasek, na nim mamy informację, że jest to grip. Nad tym paskiem mamy taką delikatną smyczkę, podobną do tego, co mamy w J B L Go trzy czy też cztery, do tego, abyśmy mogli sobie ten głośnik gdzieś zawiesić. Jeżeli chodzi o sterowanie tym paskiem, no to możemy sobie za pomocą tego właśnie przycisku zmienić jego, e, po prostu sposób świecenia. Jeżeli chodzi o zwiększanie lub zmniejszanie jego jasności, możemy to zrobić za pomocą aplikacji J B L Portable. No i mamy tutaj kilka właśnie predefiniowanych trybów i ten pasek będzie sobie nam po prostu tak delikatnie świecił, pulsował, czy też delikatnie gdzieś tam grał w rytm muzyki, a pod tym przyciskiem mamy właśnie port U S B typu C. Na spodzie mamy cztery takie nóżki, dzięki którym głośnik będzie stał. No i jeżeli chodzi o ten pasek, to jest to taka raczej totalna nowość ze strony J B L. No i myślę, że to jest akurat fajny akcent, podoba mi się to w tym głośniku, ponieważ gdy słuchamy sobie muzyki gdzieś tam wieczorem, no to dookoła głośnika robi się taka delikatna aura, czy też jak postawimy sobie go bliżej ściany, to mamy taką delikatną poświatę. To ogólnie wygląda bardzo przyjemnie i nadaje takiego miłego charakteru temu sprzętowi. Jeżeli chodzi o bryłę, no to jest to dosyć kompaktowy głośnik, jest on mniejszy od Flipa siedem, no i wypełnia taką lukę właśnie między głośnikami serii Go Clip a głośnikiem serii Flip. Jest to właśnie taki model pomiędzy nimi. Jeżeli chodzi o specyfikację, jest to głośnik, który posiada jeden przetwornik. Jego większy brat, czyli Flip sześć, Flip siedem posiadają już dwa przetworniki, a w tym głośniku na wzór J B L Flip pięć mamy jeden przetwornik. Jeżeli chodzi o jego rozmiar, ma on czterdzieści trzy na osiemdziesiąt milimetrów.
Jest to przetwornik pełnozakresowy. Mamy tutaj moc na poziomie szesnaście watów R M S, pasmo przenoszenia od siedemdziesięciu herców do dwudziestu kiloherców, no i bateria, która jest zdecydowanie mniejsza niż w modelach Flip, ale również głośnik jest zdecydowanie mniejszy. Mamy tutaj baterię o pojemności dwa tysiące sześćset miliamperogodzin, co przekłada się na czternaście godzin odtwarzania muzyki, oczywiście zależnie od głośności i od odtwarzanej treści audio. Jeżeli chodzi o standard Bluetooth, mamy tutaj wersję pięć cztery. A jeżeli chodzi o wymiary samego głośnika, jest to sześćdziesiąt cztery na sto pięćdziesiąt dwa i pół na sześćdziesiąt pięć i dwie dziesiąte milimetra, a waga jest to trzysta osiemdziesiąt pięć gramów. Warto tutaj zaznaczyć, że ładowanie powinno trwać około trzech godzin przy zastosowaniu ładowarki pięć woltów i trzy ampery. Warto zaznaczyć również, że mamy tutaj normę I P sześćdziesiąt osiem, która pozwala na zanurzenie tego sprzętu w wodzie maksymalnie na półtorej metra i przez trzydzieści minut. Jeżeli chodzi o specyfikację, mogłoby się wydawać, że nie jest ona zbyt okazała, ale myślę, że właśnie o to chodziło producentowi, żeby zachować jakąś granicę między głośnikami serii Flip, a żeby ten głośnik był po prostu czymś więcej niż seria Go czy też seria Clip. I myślę, że właśnie to się udało, ponieważ głośnik jest zdecydowanie mniejszy od Flipa, jest stosunkowo kompaktowy, a oferuje jednak dosyć dużą moc. Mamy tutaj szesnaście watów R M S i baterię do czternastu godzin, dodatkowo nową wersję Bluetooth, no i ten pasek LEDowy. To jest oczywiście bardzo fajna sprawa. Jeżeli chodzi o dźwięk, ja jestem zadowolony z tego głośnika. Nie oczekiwałem cudów, no i właśnie też ich nie dostałem. Jeżeli chodzi o dźwięk z tego jednego przetwornika, to sam głośnik brzmi bardzo przyjemnie. Mam tutaj gdzieś tam wyczuwalny też ten bas. Jeżeli chodzi o tony wysokie, no one gdzieś tam delikatnie tracą, szczególnie gdy zwiększymy sobie tą głośność. W każdym bądź razie, jeżeli chodzi o dźwięk, ja jestem zadowolony, ponieważ jest to naprawdę stosunkowo kompaktowy głośnik, a jest zdecydowanie też mniejszy od modelu Flip siedem i jest większy od modelu Go, jak i Clip, tak więc w tę lukę wpasowuje się on bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o takie porównanie, no to macie na kanale oczywiście, jeżeli chodzi o Gripa i Flipa, i będziecie mogli to zauważyć na przebitkach. Ja tutaj mam ze sobą też model Charge sześć, którego zakupiłem na potrzeby recenzji. Możecie zauważyć, no J B L Charge sześć w porównaniu do J B L Grip jest to już zdecydowanie większy głośnik. Powiedziałbym, że to jest kolos, a w przypadku tego modelu Grip on jest naprawdę kompaktowy i to mi się właśnie w nim podoba, ponieważ ta jego kompaktowa forma naprawdę bardzo dobrze się sprawdza, ponieważ jest on zdecydowanie mniejszy, no i łatwiej go gdzieś tam przetransportować, łatwiej go wrzucić do plecaka, a nawet zmieści się w większej kieszeni spodniej. Myślę, że o to właśnie chodziło producentowi. Obecnie jest to mój ulubiony głośnik od J B L, mimo że posiadam Go cztery, Flipa siedem czy też Charge sześć, to z niego najczęściej ostatnio korzystam, ze względu na tą formę i tego, że jest on po prostu zdecydowanie mniejszy. Częściej chcę go gdzieś tam zabierać i, i go używać. Dodatkowo ten pasek LEDowy, który jest z tyłu, robi gdzieś tam delikatną poświatę. No to wygląda naprawdę przyjemnie i z samego głośnika aż chce się korzystać.
No i myślę, że o to właśnie chodziło producentowi, abyśmy chcieli ten głośnik gdzieś zawsze ze sobą zabrać, a jego moc jest na tyle wystarczająca, że spokojnie sprawdzi się gdzieś w jakiejś mniejszej imprezie plenerowej, czy też po prostu podczas jakiegoś grilla, innego spotkania. Jeśli chodzi o takiego Charge'a sześć, no jest on zdecydowanie większych gabarytów, muszę się z nim gdzieś tam ostrożniej zachowywać, bo jest to też głośnik droższy. No i tak zwyczajnie po prostu nie mam chęci zabierać tego Charge'a, gdy mogę skorzystać z Gripa. Jeżeli chodzi o taką mobilność modelu Grip a Flip, no to oczywiście ten Flip siedem jest trochę większy, jest też, myślę, tak na rękę zdecydowanie bardziej masywny. Za chwilę będziecie mogli usłyszeć, jak sam głośnik gra. Jak to zazwyczaj u mnie wspominam o tym, że gdy chcecie kupić dany głośnik, dobrze przejść się do sklepu i po prostu posłuchać go bezpośrednio przy zakupie, ponieważ takie sound testy, które ja przeprowadzam, no nie oddadzą tej barwy dźwięku, jaką głośnik reprezentuje. No jest to tylko takie poglądowe spojrzenie, usłyszenie tego głośnika. Jeżeli chodzi o głośność, no to, to na początku wykonam sound test z użyciem sonometru w głośności około pięćdziesiąt procent, a później sprawdzimy sobie głośnik na maksymalnej głośności. Jeżeli chodzi o aplikację, jest ona znana, bo w zasadzie jest to ta sama aplikacja do łączenia wszystkich głośników, a jeżeli chodzi o ten konkretny model, na przebitkach będziecie mogli zauważyć, jak wygląda interfejs w przypadku tego modelu. Dodam tylko, że możemy sobie korzystać z ustawień equalizera, dodatkowo możemy sobie tutaj regulować to podświetlenie. No i mamy możliwość połączenia dwóch głośników w parę. Również mamy tutaj ten tryb Auracast do łączenia głośników. Jest to już ta najnowsza obecnie technologia, którą posiada większość najnowszych głośników, takie jak Flip siedem, Charge sześć, czy też Go, czy Clip pięć, czy Xtreme cztery. To w zasadzie te wszystkie głośniki mają właśnie możliwość połączenia za pomocą trybu Auracast. Przechodząc do podsumowania, ja z tego głośnika jestem naprawdę zadowolony, wpisuje się on bardzo dobrze między modele serii Flip a modele tańsze, jakimi są Go oraz Clip. Jest on po prostu idealnie wpasowany w tą lukę, jest on zdecydowanie większy od Go i Clip, ale mniejszy od modeli Flip siedem, które już są uważane za naprawdę Dosyć takie kompaktowe głośniki, tak więc jeżeli szukacie czegoś jeszcze mniejszego, a zdecydowanie mocniejszego od tamtych dwóch mniejszych modeli, ten model Grip akurat bardzo dobrze się wpasowuje. Jeżeli chodzi o dźwięk, ja jestem z niego zadowolony, ok, mamy tutaj jeden przetwornik, myślę, że można go zbliżyć do modelu Flip pięć, to jest takie moje najbliższe porównanie, tam też mamy jeden przetwornik, który jest delikatnie mocniejszy. Model Flip pięć posiada jeszcze mój brat, tak więc mam bezpośrednie odniesienie do tych głośników. Flip pięć jest delikatnie od niego mocniejszy, ale Flip pięć jest też słabszy od modeli sześć oraz siedem. W każdym razie, jeżeli chodzi o ten głośnik, ja jestem z niego bardzo zadowolony, stał się on moim takim ulubionym głośnikiem do zabierania po prostu wszędzie, gdzie będę chciał posłuchać muzyki. Wybieram najczęściej właśnie ten model Grip. Myślę, że jest to ze względu na tą obudowę, która jest zdecydowanie mniejsza, na ten pasek LEDowy, no i po prostu na samą konstrukcję sprzętu, jakoś tak on do mnie po prostu trafia. Jeżeli chodzi o cenę, no to ten głośnik obecnie kosztuje w sklepach czterysta dwadzieścia dziewięć złotych, jest to ta sama cena, która była na premierę. Gdzieś tam widziałem, że można go już kupić za około te trzysta siedemdziesiąt, ale oficjalna cena na dzień nagrywania materiału pod koniec października w dalszej chwili jest to czterysta dwadzieścia dziewięć złotych. No i mam tutaj problem z tą ceną, ponieważ ten głośnik jest no, zbyt wysoko wyceniony na start i widziałem, że już w niższej nawet cenie, bo za około trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, zależnie oczywiście od koloru, jak to u J B L-a, można znaleźć model J B L Flip siedem, który startował od sześciuset dziewiętnastu złotych na premierę. Tak więc i myślę, że ten model potanieje, no ale w chwili obecnej, jeżeli szukacie najlepszego stosunku jakości do ceny, no to lepiej będzie wybrać model Flip siedem, który będzie miejscami nawet tańszy od tego modelu, a ten jest po prostu zwyczajnie słabszy. Tak więc jeżeli zależy Wam na no, lepszym głośniku, zwyczajnie mówiąc, no to warto jednak wybrać Flipa siedem, tym bardziej, że momentami są tańszy. Tak więc podsumowując, ja z tego głośnika jestem bardzo zadowolony. Jeżeli szukacie najlepszego stosunku ceny do jakości, no to obecnie nie jest to ten sprzęt, nie jest to wybór dla Was, ale jeżeli szukacie czegoś, co będzie mniejsze od Flipa, a większe od tamtych pozostałych dwóch mniejszych sprzętów, no to ten Grip wpasowuje się idealnie. Dodatkowo mamy ten pasek LEDowy z tyłu, który no, robi nam takie bardzo przyjemne tło podczas tego odtwarzania muzyki. No i ten głośnik ogólnie jest bardzo ciekawym wyborem, jeżeli chodzi o produkty od J B L-a. Z mojej strony byłoby to wszystko. Dajcie znać, co myślicie, może ktoś z Was już korzysta z tego głośnika. Opiszcie swoje wrażenia w komentarzach. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się i pozdrawiam. Cześć.